Siemano, siemano, witajcie z tej strony, ja Tomcio Cox. Gdyby dzisiaj dla was naszykowałem Notrów sto dwanaście. Miało być G T A, ale coś nie wyszło i e, naprawdę chciałem e, zrobić dla was mega, mega wy-, wyjazdy, znaczy inaczej, chciałem Fortnite'a zrobić dalej challenge niebieskie bronie, no ale aktualizacja niestety przyszła i musiałem coś poprawić. A jeśli wy ch-, chcecie kolejny odcineczek z e, różnych wyjazdów, to bardzo was serdecznie zapraszam do za-, załapkowania, zasubskrybowania kanału oraz wbicia do opisu na dwa Instagramy, bo naprawdę warto zasubskrybować ten kanał. Wbijamy do sie-, e, sześćset dziewięćdziesięciu subskrypcji na kanale, nie brakuje nam dużo, widzowie. Warto wbić, warto subskrybować ten kanał, no i warto zostawiać łapki w górę. A my czekamy na pierwszy wyjazd i mamy pierwszy wyjazd, więc lecimy. Lecimy na wyjazd, zobaczymy, co to dzisiaj się pali, albo może i wypadki drogowe, raczej wypadek drogowy. Mam nadzieję, że blisko, że nie trzeba będzie nigdzie daleko jeździć. No ale zobaczymy. Jutro, jutro już będzie Fortnite, obiecuję wam to na kanale. Dzisiaj wiem, że miał być i w ogóle wszyscy, wszyscy jedziemy. Ile kilometrów? Jak daleko? pięćset metrów, to nie jest źle.
Leitstelle Mülheim von H L F eins. Kommen.
Dobra, to zobaczymy, co się pali. Może jakieś śmieci.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Może śmieci, cokolwiek.
Frage nach weiteren Informationen zum Einsatz.
To się okaże zaraz.
Garage vollgelaufen.
Co my tutaj mamy dzisiaj?
Wir werden vor Ort eingewiesen. Kommen.
Verstanden.
Coś...
Ende.
A, kanalizacja, woda. Wszystko jasne, dobra. Straż pożarna, nie tu. E, zdarzenie drogowe, nie. Przygotuj akcję, nie to. Zadanie odpompowania wody.
Leitstelle Mülheim von H L F eins. Kommen.
No to mamy już zalany garaż.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Poradzi sobie, poradzisz. Ja się zapytam, co się stało.
Erste Lagemeldung. Wasser im Garageneinfahrt bestätigt.
O, cieszę się, że jesteście. Wezwanie było ode mnie, nie ode mnie.
Pumpeinsatz wird eingeleitet. Kommen.
Sam, sam wzywałem.
Das ist verstanden. Ende.
Sam, sam wezwałem i sam uratowałem. Turu, tu, tu, turu, tu, tu, turu, tu, tu. Dobra, ci tu szybko zrobią.
Ram, tam, taram, tam, tam. No i mam nadzieję, że będzie dobrze. Panowie szybko ładnie zrobią. Szybciutko. Się zaangażowało cała ekipa w to. Turu, tu, tu. I zaraz będzie poogarniane. Pani i panowie. Piękna akcja dla strażaków. Przede wszystkim dobra. Bo jak inaczej. Kierownik dowódca siedzi w tym. Niech ta woda znika. A, rozumiem, musi chwilę pobyć. Tu jest włożone, tu jest włożone, dobra. No, i tak to widzowie bywa. O, już woda jest mniej. Mniej wody. I koniec, dobra. To już pakujemy. I wracamy do siebie. Można byłoby rzec. Do bazy. Do bazy wojskowej. W Boże, jakiej wojskowej, co ja gadam. Do bazy strażackiej. Do koszar. Tak zwanych koszar. Zwijamy i jedziemy do, do koszar. I, i jedziemy na kolejne wyzwanie. Bo nie ma co, nie ma co trzymać. Co tu? To trzeba zamknąć. Mówisz, to zamkniemy. To zamkniemy. Ole, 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 ole. Turu, tururu. I wyjeżdżamy. Mm, wyrusz. Wyrusz. Mm, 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 mm. I jedziemy do koszar. osiemset metrów.
Leitstelle Mülheim von H L F eins. Kommen.
Oczywiście łamiąc przepisy, jak na moim kanale.
Hier Leitstelle Mülheim. Kommen.
Trudno, to tylko gry. To tylko gry są.
Abschließende Lagemeldung. Wasser abgepumpt, rücken wieder ein.
To na spokojnie, nie ma co się obrażać.
Kommen.
No i zaraz będzie kolejne wyzwanie. Mm, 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 mm. Zdążę, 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 zdążyłem. Zahamował. Ojoj, ale mnie bujnęło. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Tu, tu, ru, tu, tu.
Tr, t, t. Otwieraj tam mi ta drzwi ta. Dobra, otwarte, pięknie. Czekajcie, bo ja parkować nie umiem, to jest też problem. U mnie. Z parkowaniem, jak wiecie, z E T S a. No i mamy. Perfekcyjnie. Gasimy ten. I widzowie, dzisiaj jedyny wyjazd, jedyny. Ja się, widzowie, z wami żegnam i w tym pięknym mundurku się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę, suba. To na dole ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!